Teraz jak przyswajalność Chela-Mag B6 plus D3 jest wspierana podwójnie. Oprócz zwykłego kofaktora ma też witaminę D3, która może poprawiać przyswajalność magnezu. Ponadto oszczędzasz. W cenie Chela-Mag B6 plus D3 otrzymujesz i magnez, i witaminę D.
Chela-Mag B6 plus D3. Podwójna moc przyswajania magnezu. W korzystnej cenie.
Bycie numerem jeden to ciężka praca, dużo pasji i jeszcze więcej plam. Wybierz nowy Persil Premium. Doskonałe usuwanie plam, jeszcze większa czystość i świeżość nawet przez 4 tygodnie. Nowy Persil Premium. Najlepszy żel Persil. Wypróbuj też nowe kapsułki Persil Premium. Najlepsze kapsułki Persil. Zawsze trzymaj poza zasięgiem dzieci.
Okej, płyn micelarny usuwa makijaż, ale co z pozostałościami? Odkryj nową generację płynów micelarnych Nivea Micellar. 0% pozostałości. Bez śladów po makijażu, bez tłustego filmu. Pozwól skórze oddychać. Micellar. Nowy płyn micelarny od Nivea.
Ciesz się życiem i płać mniej za to, co dobre. Kupuj w Lidlu i oszczędzaj więcej na wszystko, co sprawia Ci radość. Kup na przykład łopatkę wieprzową 38% taniej, 7,95 za kilogram. Mleko UHT 3,2% marki Pilos 20% taniej, złoty 59 za litr przy zakupie 6 opakowań. I Coca-Colę 31% taniej, 2,39 za litr przy zakupie dwupaku. Lidl. Więcej na radość z życia.
Nieskazitelny połysk i więcej słońca dla waszych kwiatów. I jeszcze raz może tutaj szybko właśnie umyjemy i tą szybę.